No. Filip, Kayah mówiła, że ma do ciebie jakąś propozycję, będziesz z nią współpracował. Słuchajcie, Kayah ma obok nas garderobę na jutro, bo ma tutaj występ specjalny, więc to się okaże, <laughs> co się wydarzy.
Ja nic nie wiem jeszcze. Nie rozmawiałem z Kają i jak porozmawiam, to też nie wiem, czy wam powiem, bo nie wiem, co to za propozycja, czy to może będzie jakaś, wiecie.
No nic. Powiedziała, że nie matrymonialna.
Nie ma, a, no to może taka właśnie publiczna jakaś.
<laughs> Nie ma to.
No nie, no to mnie cieszy bardzo, no. Ja panią Kaję bardzo, wiecie, mi się Kayah kojarzy, pani Kayah właściwie, ja nie wiem, czy szedłem z nią na ty, ale może jutro to się wydarzy. Ja tę panią bardzo, ona jest częścią mojego życia, dlatego że, fun fact, nie wiem, czy ci to mówiłem, czy nie, płyta, a nie, jeszcze wtedy nie płyta, kaseta Kayah i Bregowicz, na której między innymi była Tabakiera, to była kaseta, którą mój tato i moja mama ulubili sobie przy każdym wyjeździe z nami do rodziny przez całą Polskę, na Podlasie, do Białegostoku, więc my tego słuchaliśmy namiętnie i jako dzieci mieliśmy takie, tato, a puść to już, jak jechaliśmy tam, więc całą tę kasetę, te wszystkie utwory są mi takie bliskie, więc myślę, że super, że Kayah ma obok nas garderoby, bo ja jej po prostu będę mógł podziękować za to i powiedzieć, że tak ciepło o niej myślę, bo za dzieciaka po prostu słuchałem jej i na jej utworach z tej kasety, jeszcze kasety wtedy, trochę wyrosłem, więc one w jakiś sposób ukształtowały mój gust muzyczny.
Chyba nie. Mhm. Jest tabakiera. O wow.
Więc super. Białystok pozdrawia, pozdrawiam Białystok. Moje miasto to Białystok. Tam mi najszybciej serce bije ze wszystkich miast w Polsce. Naprawdę. Nie wiem, o co chodzi, ale może dlatego, że tam mam prawie całą rodzinę, ale...
Mi się zawsze bardzo dobrze w Białymstoku tańczyło. Wszystkie turnieje, które tańczyłam w Białymstoku, to albo wygrywałam, albo miałam jakieś takie dobre wyniki.
O.
Dobrze mi się tam tańczyło zawsze. Tam było dużo, dużo turniejów zawsze.